Jeżeli w Twojej sytuacji gmina w jakiś inny sposób stosuje obstrukcję, czyli na przykład odmawia wydania warunków zabudowy albo zawiesza postępowanie o wydanie tych warunków, ty odwołujesz się do SKO, SKO uchyla decyzję gminy, a gmina znowu na tej samej podstawie odmawia albo zawiesza postępowanie, no to prawdopodobnie powinieneś podjąć jeszcze inne kroki. Przede wszystkim możesz w takiej sytuacji złożyć wniosek do organów, które kontrolują działanie gminy. W takiej sytuacji najczęściej będzie to wojewoda. Oprócz tego, jeżeli przez to opóźnienie, przez to bezprawne przeciąganie wydania decyzji o warunkach zabudowy poniosłeś jakieś realne straty, możesz wystąpić również do sądu cywilnego przeciwko gminie o zapłatę odszkodowania. W mojej praktyce zawodowej wielokrotnie spotkałem się z sytuacją, w której gmina po kilka razy zawieszała postępowanie albo wydawała odmowę wydania warunków zabudowy w sytuacji, kiedy nie było do tego podstaw. Inwestor w takiej sytuacji odwoływał się do samorządowego kolegium odwoławczego, które kwestionowało decyzję gminy i taka sytuacja miała miejsce kilkukrotnie, często na takich samych albo bardzo podobnych podstawach. W tym przykładzie, który tutaj podam, gmina za każdym razem, zawieszając postępowanie, opierała się na tym samym argumencie, czyli na argumencie, że w toku są prace planistyczne i rzekomo planowana inwestycja jest sprzeczna z planem miejscowym, który jest projektowany. Co ważne, każde z tych postanowień było uchylane przez samorządowe kolegium odwoławcze i taka sytuacja powtórzyła się pięciokrotnie. Jest to jeden z przykładów nadużycia przez gminę jej praw po to, aby przeciągnąć sprawę, uniknąć wydania decyzji i uchwalić miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który uniemożliwi zabudowę tej działki. No i właśnie w tej sytuacji konieczne było podjęcie innych działań, czyli skierowanie skargi do wojewody oraz innych czynności, które zmotywują gminę do wydania decyzji o warunkach zabudowy. Wiele osób w takich sytuacjach mogłoby się zniechęcić ciągłymi odmowami ze strony gminy, natomiast musimy pamiętać, że gmina nie działa w próżni. Działalność gminy pozostaje pod kontrolą innych organów i w takich sytuacjach można się zwrócić o pomoc oraz wyegzekwować wydanie warunków zabudowy.